Przepraszam, pani minister Cienkowskiej nie będzie, nie zabiera głosu.
Dobrze, dobrze.
I wiem, że ma być krótko. Okej, żeby, bo jakby dojechała, a nie zabrała głosu, to my mamy kłopot.
Pani już mówi, że schodzą.
Kupowałem dziesięć kilo temu.
Dla Państwa to jest norma, dla nas to jest wielkie święto.
No tak, ale dla nas rzadko to jest wielkie święto, dla nas tak samo. Że bardzo się cieszymy, że będziemy mieć ten święto, ale dla nas to jest też wyjątkowa rzecz w takiej codzienności sejmowej.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy i zaraz drugi mikrofon.
Drugi mikrofon teraz. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba się słyszymy.
Kto daje sygnał, że zaczynam?
Proszę?
Kto mi da sygnał, że zaczynać? Czy jak przyjdzie pan marszałek po prostu?
Wszystko Musi wejść marszałek.
Chodzi marszałek, zaczyna.
No, schować do kieszeni. Tylko pan przychodzi, to pan
Wywiad zrobiony.
Zawsze w posiedzenie są tu kwiaty.
Czyli teraz to...
Tylko siódmy, dziewiąty, czternasty, szesnasty.
W październiku, tak?
Tak. Czyli oba posiedzenia te październikowe.
Oba posiedzenia października. Mamy tydzień tygodni, będzie
Tak? Zaczynamy?
Nie, zaraz idzie już pan marszałek. Wejdzie, wszystko się postawi.
Upewnię się, że prawidłowo pan Szymon Hołownia, marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
Wszystko będzie. Tak.
Jest okej? Taka, to jest protokolarna sytuacja, my jesteśmy artystami, no wiesz, się denerwujemy.
Jest okej. Tak, tak. Do tego trzeba podchodzić z dużym dystansem. Protokół ma to do siebie, że nie może spinać, więc...
Ale my jesteśmy teraz tak pod lupą internetu, że próbują, próbują nam znaleźć, no jakby nie tak wodę odkręcają i robią z tego memy.
No, my to wiemy, my coś o tym wiemy. U nas po prostu wszystko, każdy jeden ruch. Nie wiadomo, co się stanie. Dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie marszałku. Bardzo dziękuję za...
Witamy serdecznie. Laskowski, dzień dobry. Czy możemy zaczynać oficjalnie? Bardzo serdecznie witamy pana marszałka Szymona Hołownię na tym niezwykłym dla nas wydarzeniu. Szanowni Państwo, w Warszawie trwa dziewiętnasty Międzynarodowy Konkurs Pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. Wydarzenie, które czyni ze stolicy Polskę, Polski muzyczną stolicę świata na te trzy październikowe tygodnie. Bardzo cieszymy się, że w tym czasie, kiedy mają miejsce posiedzenia Sejmu, możemy pokazać coś bezcennego w gmachu Sejmu. Dzisiaj mamy wernisaż tego pokazu specjalnego. A co znajduje się w gablocie? Proszę, żeby powiedział dyrektor Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina, pan doktor Artur Szklener.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, w tej gablocie jest klejnot. To jest rękopis, który ma wymiary absolutnie miniaturowe, a jednocześnie jest to rękopis, który zawiera niezwykły bagaż ducha, emocji i sztuki. Jest to pieśń poseł i tutaj pewien ukłon w stronę państwa, dlatego że a, oczywiście tytuł jest, jest oczywisty, oczywisty dla Sejmu. Kolejny poseł w Sejmie, panie marszałku. Natomiast mówiąc poważnie, jest to pieśń, która, w której Chopin zawarł Pisząc muzykę do tekstu Witwickiego, pewne konteksty bardzo, bardzo osobiste. Chopin pieśni nigdy nie wydawał. Chopin nie wydawał ich drukiem. Chopin pieśni notował właśnie na takich miniaturowych kartach. Są to karty ze sztambucha, które darował najbliższym. Te pieśni wysłał do Warszawy, do rodziny, do samego Witwickiego. Poseł to jest, szanowni państwo, jaskółka. To jest ptak, który leci z dalekich krajów, ponieważ autor tych słów, narrator, to ojciec, którego córka wyjechała, wyszła za mąż, co ważne, za żołnierza. To wielka, wielkie ciepło, wielka tęsknota i rodzaj portretu samego Chopina. Witwicki, do, słysząc te pieśni, słysząc te opracowania, namawiał Chopina, aby napisał polską operę narodową. Chopin zdecydował się pisać muzykę o wiele bardziej uniwersalną, skupił się na fortepianie. Bardzo się cieszę, że będą mogli Państwo zobaczyć ten rękopis tutaj w Sejmie. Zapraszamy również do Muzeum Chopina na odwiedziny, no i tu w Sejmie będziemy organizować koncerty. Panie Marszałku, oddaję Panu głos.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze, panie doktorze, wszyscy znamienici goście. Bardzo się cieszę z tego wydarzenia. Tutaj żartowaliśmy przed chwilą z panią marszałek Niedzielą, że Senat zacznie zazdrościć i szukać na aukcjach pieśni Senator. Ale też dobrze, że pan dyrektor wyjaśnił, że ten poseł to jaskółka. Jak jaskółka i to też dla nas jest posłów, którzy będziemy się temu dziełu przyglądać, wyzwanie, żebyśmy zawsze dla ludzi byli jaskółkami nadziei, a nie zwiastunami nieszczęścia. I o, pani minister też jest, jak miło, pani minister kultury Marta Cienkowska. Drodzy państwo, to jest wielka rzecz móc dzisiaj tutaj państwu, jak już wspomniał pan dyrektor, zaprezentować ten niewielki, ale jakże wielki rękopis. To jego pierwsza publiczna prezentacja po tym, jak Narodowy Instytut Fryderyka Chopina w kwietniu zakupił ten właśnie rękopis na aukcji w Berlinie. Mam nadzieję, że od tej pory będzie pokazywany, będzie z zainteresowaniem przyjmowany. Tam zdaje się jest też, o ile pamiętam, z drugiej strony parę słów skreślonych ręką Chopina, które wyraża żal, że nie udało się mu zapisać kolejnej pieśni. I to jest, tak jak wspomniał pan dyrektor Szklener, dowód przede wszystkim takiego D N A, które my odczytujemy, kiedy zachwycamy się muzyką Chopina, kiedy badamy, patrzymy na jego postać, bo w tej postaci ludzkiej we Fryderyku Chopinie jest bardzo wiele rzeczy, które przewijały się przez naszą historię, przez dekady, przez nawet stulecia. Jest tęsknota, jest patriotyzm, jest doświadczenie emigracji, jest rozczarowanie niepowodzeniem zrywu listopadowego. Wiele razy przeżywaliśmy taką zbiorową emocję, ale jest też taka siła, która płynie z tego, że niezależnie od tego, co się dzieje, nie poddajemy się, że jesteśmy wspólnotą, że nawet jeżeli zabierają nam wszystko, to my jednak to wszystko, co najważniejsze, w swoich sercach zatrzymujemy. Pan dyrektor Szklener wspomniał, że to utwór napisany, jedna z dziesięciu pieśni napisanych przez Chopina w, do słów, do wierszy Stefana Witwickiego, no, który był, można powiedzieć, w pewnym sensie w wielu rzeczach do Fryderyka Chopina podobnym. Też odszedł w młodym wieku, mając bodaj czterdzieści sześć lat. Człowiek, który zmagał się z wieloma problemami zdrowotnymi, który też doświadczył emigracji. Dzisiaj, mówiąc o tych dwóch młodych ludziach, jeden trzydzieści dziewięć lat, kiedy umierał, drugi czterdzieści sześć, o ich przyjaźni, mam nadzieję, że będziemy pamiętać, też patrząc na ten druk, o tym, że to właśnie relacje są najważniejsze. Że to, co nam w duszy gra, jest czasem dużo ważniejsze, istotniejsze i przetrwa dłużej niż to, co stanowi tę zewnętrzną powłokę. Chopin to nasze, wspomniałem już o tym, o jego D N A, ale Chopin to nasze narodowe D N A. Nie da się pomyśleć już dziś Polski bez Chopina, Chopina, bez tego, co dała mu Polska. I cieszę się z tego, że w Sejmie tak naprawdę tym wydarzeniem inaugurujemy swoisty maraton chopinowski, do którego będziemy Państwa zapraszać. To oczywiście wszystko towarzyszy dziewiętnastemu Międzynarodowemu Konkursowi Pianistycznemu imienia Fryderyka Chopina, który już się rozpoczął, emocjonuje niektórych. Jeszcze raz polecam Państwu ekspertyzę doktora Stanisława, nie doktora, ale dyrektora Stanisława Zakroczymskiego, naszego najwybitniejszego chyba chopinologa tutaj w Sejmie oczywiście. Choć, że tak powiem, zrobimy też mały challenge, dlatego że tu będzie fortepian w holu sejmowym przez czas trwania konkursu chopinowskiego. No i zobaczymy, czy tylko doktor Zakroczymski, dyrektor Zakroczymski będzie w stanie tutaj jakąś etiudkę nam zaprezentować. Będzie to też, mam nadzieję, szansa do pokazania wielu talentów ze strony posłów i senatorów, i pracowników Sejmu. Bardzo na to liczę. Odbędzie się jutro, drodzy Państwo, tutaj nawet zrobimy specjalnie krótką przerwę w posiedzeniu wieczorem koncert, na który już serdecznie Państwa zapraszam. Będą dwa koncerty, pierwszy jutro, W chyba osiemnastej czy o dziewiętnastej? O osiemnastej.
osiemnasta.
O osiemnastej, także mam nadzieję, że też wszyscy Państwo pracujący tutaj w Sejmie będą mieli z tego odrobinę radości, nawet jeżeli nie możecie uczestniczyć w przesłuchaniach konkursu chopinowskiego, to możecie tutaj u nas chwilę z tą muzyką poobcować. Ja też bardzo się cieszę, że w tym roku jako marszałek Sejmu mam zaszczyt ufundować drugą nagrodę w tym prestiżowym konkursie, którą będę miał zaszczyt wręczyć za dwa tygodnie jakiemuś wybitnemu pianiście czy pianistce. Sejm jest dzisiaj bardzo zanurzony w tym miesiącu chopinowskim, jeżeli mogę tak powiedzieć, w tym wielkim święcie naszej muzyki i mam nadzieję, że ta miniatura, te, ta malutka kartka papieru w, będzie cieszyła się olbrzymim zainteresowaniem. Tutaj w tym miejscu, jak Państwo wiecie, stoi waza zawsze. Ta waza jest sygnałem też, czy jest posiedzenie Sejmu, czy Sejm się zebrał, czy Sejmu akurat w tym momencie nie ma. Jak są w niej kwiaty, to znaczy, że jest posiedzenie Sejmu. Kiedy jest zamknięta, pusta, to znaczy, że Sejm akurat w tym momencie nie obraduje. A dzisiaj w tym miejscu jako znak naszej narodowej tożsamości i tego, że wszyscy jesteśmy razem w takich chwilach. Na tym piętrze, na którego nie ma dostęp partyjna nawalanka, do którego nie mają dostęp różne spory, że wszyscy jesteśmy razem wokół Fryderyka Chopina, wokół jego muzyki i wokół tej tęsknoty, która zawarta jest w tej pieśni i która raz jeszcze przypomnę, mówi o tym, że dobrze, żebyśmy dla innych, nawet w bardzo trudnej sytuacji, kiedy zostaniemy sami, kiedy jest ciężko, kiedy kraj jest w trudnej sytuacji, żebyśmy byli dla wszystkich jaskółkami nadziei. Serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję panie dyrektorze za ten zakup. Dziękuję za to, że możemy cieszyć się też obecnością tego wspaniałego rękopisu tutaj w Sejmie. Dziękuję wszystkim Państwu.
Bardzo dziękujemy, panie marszałku. Pani minister Marta Cienkowska.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że parlament dołącza do tego fantastycznego święta, jakim jest dziewiętnasty konkurs pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. Jak Państwo widzą i nie tylko możemy obserwować koncerty w Filharmonii, ale przede wszystkim w internecie i w, w telewizji polskiej, w T V P Kultura. Tam możemy obserwować wszystkie zmagania wszystkich naszych w tym momencie pretendentów do wielkiego, wielkiej nagrody, więc zachęcam Państwa do tego, żeby w tych zmaganiach uczestniczyć całym sobą i kibicować przede wszystkim naszym. Dzisiaj końcówka pierwszego etapu przesłuchań. Trzech Polaków, jedyna dziewczyna, która w tym konkursie z Polski uczestniczy, więc tym bardziej trzymamy kciuki. No i
No i to są tak naprawdę Igrzyska Olimpijskie. Igrzyska Olimpijskie muzyki poważnej, które tworzą z Warszawy światową stolicę pianistyki. Więc czekamy na Państwa także w strefach Melomana już niebawem, bo takie strefy otwieramy w kilku miastach w Polsce, ale także w tych wszystkich wydarzeniach, które wokół konkursu Chopinowskiego. Planujemy aż trzysta koncertów Efektu Chopina w całej Polsce. Realizujemy działania w przedszkolach, w szkołach, w domach kultury. Chcemy, żeby Chopinem żyła cała Polska, nie tylko parlament, nie tylko Sejm i Senat, nie tylko Filharmonia Narodowa, nie tylko Teatr Wielki, Opera Narodowa, ale chcemy, żebyśmy mogli zarazić każdą Polkę i każdego Polaka tą niesamowitą muzyką Chopina, energią, energią łączącą e, wszystkie pokolenia Polek i Polaków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy pani minister. Jeszcze pani marszałek Dorota Niedziela. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Pani Minister, bardzo się cieszę. Myślę sobie, że Sejm to miejsce, Panie Marszałku, to jest takie miejsce emocji, takich samych emocji, jakie targały Chopinem, czyli miłość, nienawiść, nostalgia, marzenia. I te wszystkie emocje są tutaj, a dziś jest z nami Chopin i będzie przez nami przez dwa tygodnie. I mam nadzieję, że często nostalgiczna muzyka Chopina uspokoi trochę emocje i pozwoli się słyszeć. Tak jak słuchamy chętnie pięknych utworów Chopina, tak będziemy słuchać się z pełnym szacunkiem. I tego nam życzę. Myślę, że pan marszałek nie stuknął laską jako początek. E, e, tak, ale myślę, że ja mogę powiedzieć, że uważam ten tydzień za otwarty. Tydzień Chopina w Sejmie. Bardzo się cieszę. Dziękuję wszystkim. Dziękuję panie marszałku że za zorganizowanie tego. No i życzę państwu, wszystkim, którzy startują, jak najlepszych wyników. Gdyby mogły być wszystkie pierwsze miejsca, to pewnie byłoby świetnie, bo gdziekolwiek na świecie się człowiek pojawi i powie, że jest z Polski, to pierwsze zawsze brzmi Chopin i Maria Curie-Skłodowska. Także bardzo się cieszę, zapraszam wszystkich i już się cieszę na koncert. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy państwu. Poproszę o brawa. <laughs> Szanowni Państwo, jeszcze dwie informacje na koniec. Chopin przyszedł już do Sejmu, ale wiemy też, że Sejm przyjdzie do Chopina. Bardzo cieszymy się na odwiedziny pań posłanek i panów posłów w Muzeum Fryderyka Chopina. Wspaniała wystawa Życie romantyczne, którą koniecznie trzeba zobaczyć. To rzecz pierwsza. Rzecz druga, zaczynamy dzisiaj, jak Państwo widzą, z wysokiego C, ale u nas będzie dziś naprawdę crescendo, bo około dwudziestej trzeciej ogłaszamy, kto przejdzie do drugiego etapu. Także proszę trzymać kciuki, proszę być z nami. Bardzo dziękujemy. Kończymy część oficjalną i zapraszamy do oglądania rękopisu i rozmów.
Jestem amatorem, ale szybko się uczę.
A gdzie macie swoje...